Ta książka mówi o cierpliwości.
Patience. Yes. Can you talk us a bit more about patience?
Tak. Możesz powiedzieć coś więcej o cierpliwości?
I think patience is one of the great secret weapons of my success.
Myślę, że cierpliwość jest tajemnym składnikiem mojego sukcesu. Bo nie wyglądasz na cierpliwego.
Because you look like you're patient. You are in the long term, but short term you're very quick, right?
Jesteś długoterminowo, ale krótkoterminowo działasz szybko, prawda?
Micro speed, macro patience, clouds and dirt.
Zgadza się, mikroszybkość, makrocierpliwość, chmury i błoto.
Okay, so what do you advise those Polish
To co w takim razie poradziłbyś swoim polskim czytelnikom, jeśli chodzi o
viewers and readers about patience?
Look, everybody's always trying to prove.
cierpliwość? Jestem cierpliwy, bo nie staram się niczego udowadniać nikomu poza sobą.
The reason I'm patient is I'm not trying to prove anything to anybody else but myself.
Mm-hmm.
And I have my whole life to do that.
A na to mam całe życie.
Focus on your own shit.
Skupiasz się na swoich rzeczach.
For my whole life to do that.
Przez całe moje życie.
When you're not patient, you're worried about other people.
Kiedy nie jesteś cierpliwy, przejmujesz się innymi ludźmi.
You want to be successful, so your mom was proven wrong, so your brother was proven wrong, so you proved somebody, you're doing it for somebody.
Chcesz odnieść sukces, żeby pokazać mamie, że nie miała racji, albo bratu, komuś. Brakuje ci cierpliwości nie dlatego, że potrzebujesz więcej pieniędzy.
Your lack of patience, you need more money. You're not patient because you need more money, because you have to buy a BMW so that you look successful to your classmates.
Chcesz sobie kupić BMW, żeby wyglądać na człowieka sukcesu przed kolegami z klasy.
Not smart, not smart.
To nie jest mądre.
And so patience goes hand in hand with being inside your own self.
Cierpliwość wynika stąd, że jesteś głęboko w sobie, ze sobą samym.
I'm so thankful that I only guide within my own self.
Bardzo się cieszę, że kieruję się jedynie swoimi pobudkami, bo inaczej żyłbym w zupełnie inny sposób.
Otherwise, I'd be living my life in a very different way.
You know, this Thank You Economy, and most of people in Poland are saying, we know this shit.
To jest książka Ekonomia wdzięczności. Wielu ludzi w Polsce mówiło: my to wszystko znamy.
There's nothing new in the book.
W tej książce nie ma nic nowego.
But when I look at their Facebooks and YouTube, there's,
Ale kiedy patrzę na ich Facebooka czy YouTube'a, to nic tam nie ma, <laughs> wiesz.
you know what I mean?
Of course I know what you mean.
Pewnie, że wiem, co masz na myśli. Są ludzie, którzy coś robią i są ludzie, którzy osądzają tych, co coś robią.
There are people who do, and then there are people who judge the people that do. I fucking do, which is why I respect what people say.
Ja kurde robię. Szanuję to, co ludzie mówią. Nie chcę, żeby tak mówili, ale szanuję to.
I don't want them to say that. I respect it, but that's a much bigger indicator on them than me.
Ale to więcej mówi o nich niż o mnie.
One of the great things I've been able to accomplish in my own mind is this incredible place where I'm at right now, where I think I'm just a mirror.
Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie udało mi się osiągnąć, moim zdaniem, jest ta niesamowita pozycja, w której teraz jestem, gdzie jestem po prostu zwierciadłem.
I genuinely believe that people, when they consume me, expose who they are based on their reaction of me.
Naprawdę uważam, że kiedy ludzie mnie konsumują, poprzez swoją reakcję na mnie pokazują, kim są.
Do they leave like comments, likes?
Kiedy zamieszczają komentarze, lajki?
If they think I'm great, they're in a positive, accountable place.
Jeśli myślą, że jestem świetny, to są zwykle pozytywni, odpowiedzialni.
If they think I'm shit, they're in a negative, I want to blame somebody else place.
Jeśli myślą, że jestem gówno wart, są zwykle negatywni i szukają, kogo by tu obwinić.
And it's 100%.
Na 100%.
Jesz na mieście, pijesz na mieście, spędzasz czas na mieście i generuje to już twoje koszty. Jakie koszty? Koszty przemieszczania się. Coraz więcej osób, które widzę, zamiast jechać tramwajem za 3,80 czy nawet tam złoty 80, wybiera pojechanie Uberem za 9-12 zł. Zamiast zrobić sobie kawę w termos, chodzą z kubkiem Starbucksa po 13-15 zł. Zamiast zrobić sobie kanapkę w plecak albo pójść do sklepu spożywczego, jedzą obiad na mieście. I to nie zawsze lunch, oferta lunchowa, tylko zazwyczaj z karty. I widzę, że dla tych ludzi, może nawet dla ciebie, jeśli to wideo oglądasz, bardzo ważne jest to, co pomyślą inni. Bardzo ważny jest status. I takie osoby są mistrzami w tłumaczeniu sobie, dlaczego muszą kupić taką, a nie inną rzecz.
Ja po raz pierwszy zetknąłem się z pewnością siebie pod koniec studiów. Znaczy nie, żeby mnie nauczyli na studiach, tylko spotkałem przedsiębiorcę, który mi to trochę wytłumaczył i on zapytał, czy mam swój dziennik sukcesów. Pytam, co? Porażek to może i mam, ale nie sukcesów. I powiedział mi, że właśnie budowanie pewności siebie on na przykład tworzy na tym, że jego mózg, umysł próbuje go szukać i powiedzieć, że jest gorszy niż jest naprawdę. I ten dziennik sukcesów pomaga mu w tym, żeby w chwili zwątpienia spojrzeć sobie na to, co zrobił, spojrzeć na fakty, nie opinię o sukcesie, tylko fakty. Nie wiem, wygrałem wyścig, wszedłem na szczyt, zarobiłem $1 000 000 i to powoduje, że ta pewność siebie się utwierdza, umacnia i jest głębsza u niego. I zacząłem to robić, zacząłem spisywać moje sukcesy. I chyba mi to pomogło. Nie wiem, czy na długo, czy na krótko, czy permanentnie, ale to była moja pierwsza styczność z pracą nad pewnością siebie.
<laughs> Te rozmowy się ciekawie układają, bo ja chciałem błysnąć między innymi paroma elementami i żeś mi jeden z nich wyrwał.
You're welcome.
Ja to nazywam zakochaśkami, nie? Ja codziennie odstawiam 5 swoich zakochasiek. I to polega na tym, że właśnie codziennie wieczorem siadam i wypisuję 5 rzeczy, które mi wyszło. To mogą być drobne rzeczy, które się odnoszą do mnie. Chodzi mi o rodzaj pobudzania takiego właśnie swojego, ja teraz mówię umownie, narcyzmu, czyli właśnie wyuczania swojego mózgu, tego organu biologicznego, wyuczania do tego, że codziennie są rzeczy, które ci wychodzą i do tego, żeby skupiał się na tym, jak jesteś zajebisty, a nie na tym, jak nie jesteś zajebisty. Więc to jest dokładnie to samo ćwiczenie. Jest takie ćwiczenie podobne z wdzięcznością a propos tego, jak świat jest fajny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest dużo bardziej nacelowane na siebie.
O czym to było wideo?
Dyskomfort do kamery mówić.
A dlaczego, poczekaj, a dlaczego miałabyś nie mieć dyskomfortu? Ludzie zakładają, że będę nagrywał, jak nie będę miał dyskomfortu. No jak? Ma być niekomfortowo na maksa przez pierwsze 100 wideo i później jest już z górki. Więc nie oczekujmy, że będzie komfortowo. Dalej, nie oczekujmy, że będzie wena do wideo. Mam nagrać jej wideo, bo jak go nie nagram, sprzedaję mniej. Więc muszę je nagrać. O czym? Wpiszę w Google, o czym nagrać wideo jako grafik. 5 tematów. I jedziesz.
Okej, dziękuję.
<laughs> Ja dziękuję.
Ja już przeglądam sobie internet i patrzę, o czym mogłabym powiedzieć.
Ty nie przeglądaj. Nie przeglądaj. Rób. Wszystko, co my robimy, nawet to, że teraz to wideo oglądasz, wywodzi się właśnie z książki Filozofii działania, jaką reprezentuje Gary Vaynerchuk, Ekonomii wdzięczności. Ta książka nauczyła nas, w jaki sposób dawać, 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 aby można było w pewnym momencie poprosić. O co poprosić? O zakup, czyli zrobić sprzedaż naszych produktów i usług. Czyli każde moje wideo, jakie widzisz, każdy mój post na Instagramie, każdy mój post na Facebooku, każdy webinar to jest dawanie wartości, merytorycznych lekcji Dla naszych odbiorców po to, aby mógł raz na 5, raz na 10 razy poprosić ich o zakup tego, co mamy do zaoferowania. I nas ona uczy i przypomina tego, że trzeba cały czas pamiętać o odbiorcy, że cały czas tworzyć treści, które powodują, że samo oglądanie darmowego materiału, tak jak w tym przypadku, daje Wam już merytoryczną wartość, buduje relacje z odbiorcą i powoduje, że w momencie, gdy komunikuję sprzedaż, to jest nam po prostu łatwiej.
Wydaje mi się, że ludzie często się porównują do innych. Na przykład ktoś spojrzy na mnie i pomyśli od razu, że hej, ja nie mam charakteru jak Robert, jestem introwertykiem. Nie wiedząc, że ja też jestem introwertykiem, że 6 lat temu byłem absolutnym luzerem. Chowałem się, nie wychodziłem, wiesz, unikałem wszystkich niekomfortowych sytuacji. Stworzyłem tą wersję, która tu siedzi, która potrafi ci spojrzeć w oko od czasu do czasu i przed kamerą mówić swobodnie. Ja to stworzyłem przez bardzo ciężkie decyzje i zawsze powtarzam cytat Jerzego Gregorka: łatwe decyzje, trudne życie, trudne decyzje, łatwe życie.
Każdy z nas jest brandem, tak? Każdy. No tak. Lepszym, gorszym, ale jest. Mniej znanym, bardziej znanym, ale jest. I teraz, jeśli zakomunikujemy wasze istnienie, waszych osób i waszych firm światu, to brand jest bardziej rozpoznawalny. Co wcale nie znaczy, że brand jest mocniejszy. Rozumiecie różnicę? Rozpoznawalny brand, a mocny brand. I znam wielu influencerów, którzy mają bardzo rozpoznawalny brand, ale on nie jest mocny, gdzie ja mocny rozumiem, że po prostu, jak mówił Paweł dzisiaj na swoim story, to nie sprzedaje. To nie generuje pieniędzy. A dla mnie mocny brand to taki, który nie musi być liczony w milionach odsłon czy zasięgów, ale na tyle głęboki, że jak powiem mojej społeczności, hej, jest nowy produkt, oni kupią. Jak powiem, hej, jest szkolenie w Lublinie, oni przyjdą. Jak zadzwonię do Pawła, poproszę go o pomoc, on mi pomaga. Każdemu z nas nie chce się działać. Każdemu. Tobie, mi, innym ludzi. Nie chce nam się działać. Ale jak to jest, że mamy cele, mamy marzenia, nawet mamy narzędzia, strategię, tą ścieżkę działania, którą musimy kroczyć i wejść, aby te cele osiągnąć, a dlaczego na nią nie wchodzimy? Dlaczego nie działamy? Dlaczego nie szukamy nowych rozwiązań? Dlaczego nie wdrażamy sprawdzonych, konkretnych rozwiązań? Mam odpowiedź. Ja ci ją zdradzę. To jest bardzo tajemna wiedza. Nikt nie słyszy? Tym cholerstwem, tą bestią, która powoduje, że nie działasz i ja też nie działam, jest Opór. No tak, opór. Myślałem, że chodzi o motywację. Nie, jest opór. I gdy przerobiłem książkę Pressfielda pod tytułem Naciśnij spust do roboty, zrozumiałem dokładnie, czym jest opór, czym jest ta siła, która blokuje mnie przed moim działaniem. Jak to jest, że mam plan, mam cel, mam marzenie, już prawie zaczynam ruszać, ale jednak znajduję sobie wymówkę, aby tego nie zrobić. Jak to jest, że mam przygotowany strój na trening, buty, torbę, wszystko jest, sięgam po nią i jednak uznaję, pójdę jutro. To właśnie jest moment, w którym aktywuje się opór, czyli ta bestia, która chce powstrzymać cię przed działaniem. I teraz, jak sobie z nią poradzić? No bardzo prosto. Bierzesz miecz i ścinasz jej głowę. Tak łatwo powiedzieć. Skąd ten miecz wziąć, jak ją w ogóle ściąć, jak uderzyć, w co uderzyć, tego przecież to przecież nie istnieje. Albo dalej, jeśli raz udało ci tą bestię pokonać, to wcale nie znaczy, że kolejnego dnia, drugiego dnia będzie ci lepiej, wygodniej, łatwiej na ten trening pójść, zrobić nowy projekt, czy zrobić to, co jest do zrobienia. Bo ta bestia kolejnego dnia jest jeszcze większa. Ale kolejnego dnia również ty jesteś większy, bo potrafisz w lepszy sposób zrozumieć, że ona w ogóle istnieje i na ciebie oddziałuje. I zachęcam każdego z Was do przerobienia tej przepotężnej, przepotężnej książki Pressfielda pod tytułem Pociągnij za spust do roboty. Ale boi się zostawienia tego, co ma już znane, ten ciepły smrodek versus ożywiający chłodek. I oni chcą się, wiedzą, że dla nich dobrze jest zmienić to otoczenie, ale nie chcą tego robić, bo te wszystkie wyobrażenia, jak to nowe, straszne będzie wyglądało, ich zniechęca. A mnie to nowe właśnie zachęca jeszcze bardziej. Jeżeli ja nie mam zmiany u siebie w moim życiu, to ja ją prowokuję i często, czy już nawet mniej bym powiedział, ale często wcześniej, jak byłem na innym etapie rozwoju, prowokowałem zmianę, która była destrukcyjna. Ja musiałem znowu tym feniksem się stawać. I teraz unikam takich skrajności, ale cały czas patrzę, jak te formy zmieniać, żebym był nastawiony na ciągły rozwój. Zawsze jak robimy coś jak Gary Vaynerchuk, to jest komentarz: hej, to jest Gary Vaynerchuk, kopiecie od Gary'ego Vaynerchuka. <laughs> Kopiecie od Gary'ego Vaynerchuka. Oczywiście, że tak, bierzemy od niego tak dużo, jak tylko jest to możliwe. Ludziom się wydaje, że jakby Gary wiedział, to w ogóle... Po pierwsze, Gary wie, Gary kibicuje, Gary jest mega na maksa zadowolony, że jako jedni, jakieś tam pewnie promila jego społeczności wdrażamy rzeczy, które on mówi. No, zacznij wdrażać.